Tak wiele odpowiedzi na pytania, które ciągle sobie zadajesz, jest wokół ciebie, na wyciągnięcie twojej ręki. Pozwól drzewom nauczyć cię, że wzrost wymaga czasu i cierpliwości. Niech wiatr nauczy cię, że możesz zmieniać kierunek i prędkość swoich pragnień i osiągnięć, kiedy tylko chcesz i pragniesz. Niech kwiaty nauczą cię, że piękne rzeczy nie dzieją się przez cały rok. Niech ocean nauczy cię, że możesz być zarówno spokojna, jak i burzliwa, zarówno delikatna, jak i silna. Pozwól chmurom nauczyć cię, że kiedy życie staje się zbyt ciężkie i przytłaczające, nadszedł czas na uwolnienie i odpuszczenie. Niech gwiazdy nauczą cię, że ciemność jest potrzebna, żeby zobaczyć światło. Niech słońce nauczy cię, że niezależnie od tego, jak długo byłaś w ukryciu, zawsze powstaniesz ponownie, aby zabłysnąć swoim wewnętrznym światłem. Pamiętaj, w każdej chwili możesz powiedzieć: nie tak zakończy się moja historia, bo moje życie zawsze było, jest i będzie w moich rękach.